I tylko co trzeba uzbroić naród. Tą broń, te wszystkie specyfiki dać narodowi. A Macierewicz powiedział w Radiu Maryja, gdy ktoś zapytał, bo jest kilku kandydatów na prezydenta, popiera uzbrojenie narodu. A on powiedział, że, powiedział, że nie zgadza się na uzbrojenie społeczeństwa polskiego. No to, to nie, nie służy, że tak powiem, tej koncepcji. Ta koncepcja, mimo że wycinki całe do swoich opracowań wybiorą, biorą, to jednak ta koncepcja nie, nie jest tak, nie urzędowa jest, nie jest skazana.
Ale nie Polaków.
I, i także, że po prostu ja to publikuję, staram się jakoś tam docierać, gdzie, gdzie można, ale żeby to do świadomości ludzkiej wchodziło i żeby porównywać, mieć nawet, bo porównać to, co jest, wobec tego, co, co, co powinno być.
Panie generale, Pomorska Telewizja Narodowa, a mam pytanie, a jak podchodzi rząd do tej koncepcji pana? Czy w ogóle oni coś na ten temat odzywają się, czy nie?
Minister Macierewicz, minister Macierewicz ma tak dużą władzę w tym rządzie, że ani premier na niego nie ma wpływu, ani sądzę Kaczyński, ten Jarosław Kaczyński nie ma takiego wpływu, żeby, żeby i on w, rządzi się własnym takim widzimisię i to, no, to nie jest dobre.
Podejmuje samodzielnie decyzję.
Samodzielnie.
Samodzielnie. No rozumiem. E, czyli co, tak naprawdę jaka jest szansa na to, żeby się przebić z pana inicjatywą, panie generale? Jak to zrobić, żeby, żeby to miało na...
No trzeba po prostu docierać do społeczeństwa, żeby, yy, muszę, trzeba docierać do społeczeństwa, żeby i do informacji posłów, żeby z tym dotrzeć, żeby to rozpowszechnić. Gdyby było kilku posłów, którzy by się dopina-, dopominali, porównali koncepcję Macierewicza z koncepcją moją, to by po prostu wyszło na, na, na jaw, że jego jest błędna, że on organizuje te trzydzieści pięć tysięcy y, młodzieży y, zgromadzić w regularnej armii, a, a istota polega na czym innym.
Mhm.
W kalkulacjach wojskowych dla zrównoważenia jednego par-, wyszkolonego partyzanta przyjmuje się dziesięciu żołnierzy regularnej armii. Czyli na jednego partyzanta musi być dziesięciu żołnierzy regularnej armii, żeby zrównoważyć go. A w takich y, bitwach niemieckich, załóżmy, jak na Piotrowym Polu w czterdziestym czwartym roku y, pod Iłżą Świętokrzyskim, Gdzie zgromadzenie było sześćset partyzantów, uzbrojonych, w miarę uzbrojonych, to Niemcy, chcąc to zgrupowanie zniszczyć, musieli dwanaście tysięcy, przygotować dwanaście tysięcy żołnierzy, czołgi, samoloty i dopiero wtedy tych partyzantów nie zniszczyli, tylko przegonili. A to jest dwadzieścia cztery razy więcej żołnierzy regularnej armii niż... Czyli wyszkolony partyzant to jest, to jest wielka wartość, to jest ten współczynnik wzrasta dziesięciokrotnie.
No tak. Dobrze, a co pan generał dzisiaj sądzi o dzisiejszej walce partyzanckiej? Bo można powiedzieć, że muzułmanie, którzy robią te zamachy, w pewnym sensie są dzisiejszymi partyzantami i walczą z państwem, z państwami chrześcijańskimi. Czy to są też partyzanci? Ci muzułmanie?
Nie, więc to stosują, stosują walkę partyzancką, ale to są ludzie nam wrodzy i to nie, my tej walki ich nie, nie, nie popieramy, bo my mówimy o walce obronnej, o obronienie swojego narodu, a oni nas atakują.
Ta wojna, która trwa dzisiaj wojna. No oczywiście. Oni nas atakują. Oni nas atakują.
Więc w walkach, w walkach agresywnych te współczynniki nie mają inne znaczenie. Współczynnik ten ma znaczenie w walkach obronnych. Więc gdyby państwa ten tutaj zachodnie chciały stosować taktykę, jak się stosuje do w walkach partyzanckich, to pierwsze partyzantów trzeba pozbawić zaplecza, czyli tej ludności. Czyli by z Francji te siedem milionów, przynajmniej pięć milionów Arabów trzeba by wywieźć, wyeksportować.
To jest nierealne.
Tak. No nierealne jest.
W dzisiejszych czasach.
Półtora miliona y, tych Ormian y, wymordowali Turcy w ciągu y, tam roku czasu, więc, mhm. więc tu...
Na razie zlikwidowali obóz we Francji y, tych muzułmanów.
Ale to nie jest, ja nie chcę y, mówić o sprawach, które dzisiejsze, ale to nie są, dotyczą nas bezpośrednio.
Dzisiejszych. Dzisiejszych.
My tu jesteśmy,
No do nas też przyjdą muzułmanie pewnie. Oni tu też są.
więc no z tego co wynika, to nie przyjdą, bo, bo rząd nie otworzył dla nich granicy i to dobrze zrobił, więc y, po prostu nie.
W Polsce już. Żyją. Są studenci, którzy są na uczelniach. Muzułmanie też są.
Czy może pan redaktor mnie pytać o to, nie o pierdoły, tylko...
No nie, to nie są pierdoły, to są istotne sprawy w dzisiejszym życiu Polaków.
Ale no ja, ja jestem autorem doktryny wojennej totalnej obrony narodowej to i jeżeli chcę rozmawiać, to na ten temat, bo to jest temat twórczy, a rozmawianie na, na sto dwa...
To nie są żadne pierdoły. Mhm. No właśnie to jest obrona Polski przed właśnie atakami muzułmanów, bo mogą być za chwilę u nas też. O to mi chodzi.
Gdyby, gdyby społeczeństwo było uzbrojone, jeżeli na, by było te oddziały partyzanckie na poziomie gminy, Bo partyzantów się organizuje się oddziały partyzanckie w oparciu o ludzi, którzy się znają osobiście.
Jak się bronić?
Znają, znają się ciebie, twoją matkę, twojego dziadka i wtedy ja mogę ci zaufać. Bo buduje się oddział partyzancki na zasadzie yy, znajomości osobistej. Jak zobaczycie, to ze szkoły yy, tworzyły się oddziały w miastach, yy, z ulicy, bo wtedy jest zaufanie bezpośrednie. Jeżeli zna się osobiście przynajmniej ze trzy pokolenia tego człowieka, wtedy wie, wie, można przewidzieć, jak on się zachowa. A w konspiracji musi być bardzo duże y, zaufanie jeden do drugiego, bo musi nie zdradzić, zginie, ale nie zdradzi. A na organizowanie na szczeblu powiatu w powiecie się ludzie nie znają. To jest tam, to nie, nie stworzysz partyzantki w oparciu o powiat. To jest tak, były oddziały partyzanckie robione, że był z Bodzentyna oddział, czyli znający się z Nowej Słupi, z, z miejscowości. Oni, oni tworzyli oddział, bo oni wzajemnie sobie ufali. Co innego jest w, w armii czynnej, jak jest wojna, to żołnierze z sobą dostają w kość i mają do siebie zaufanie w wyniku codziennego spania koło siebie, w wyniku codziennego tej walki i zależności od jednej od drugiego. To tak się wytworzy to ten, ten solidarność wojskowa wśród żołnierzy.
Mhm.
Ale to wymaga innego. W partyzantce nie ma tego, tylko musisz znać, znać osobiście.
Ale tam jest konspiracja w tej partyzance, bo oni się jakby między sobą komunikują, ale na zewnątrz ludzie nie wiedzą, że to są ci partyzanci.
Tak, tak. Druga rzecz jeszcze, która jest no, no, istotna w partyzantce, oprócz tego, że, że muszą się znać ludzie osobiście, to musi być wysokie wyszkolenie. Jak popatrzycie na wojnę partyzancką w czterdziestym, znaczy w Polsce, w czasie okupacji niemieckiej, to dopiero partyzantka zaczęła na wysokim poziomie wtedy funkcjonować, jak przylecieli skoczkowie z Anglii, cichociemni.
Cichociemni.
I zobaczcie, tam gdzie dowódcami byli cichociemni, to były oddziały y, y, takie, które nieugięte, które y, bardzo dużo oddziaływały na, na y, otoczenie, na, na wroga.
Specjalne.
Bo wiedza wojskowa to jest wiedza, to trzeba tak jakby całkiem, im wyższy poziom, tym wyższy poziom wiedzy. Trzeba mieć wykształcenie to no, wojskowe, czyli wyćwiczenie. To trzeba wiedzieć, że jak się ma coś zaatakować, no to trzeba rozpoznać Dobrać porę, ludzi, no, no po prostu zaskoczenie trzeba zrobić. A nad Powstaniem Warszawskim wyginęło gdzieś tam, tam trzy tysiące ludzi, tam duża ilość zginęła, czy trzystu ludzi oddział, bo poszedł na karabiny maszynowe, były bunkry, a oni poszli yy, tak zaatakować chcieli.
No wprost.
Co drugi miał karabin. Wtedy trzeba podpalić, zadymić, trzeba zasmrodzić, albo wywołać jakąś yy, yy, zamieszki jakieś takie, yy, pozorację zrobić czegoś tam, że ktoś ci, albo ubrać się w mundury i yy, przeciwnika i, i po prostu zainscenizować coś, wtedy, żeby odwrócić uwagę.
Pozorowane.
No. Heda Szary zrobił taki, taki numer, że taki, ten, co jest naszym imieniem na sztandarze napisany, że ubrał niemiecki y, y, mundur żołnierza tego, y, Pola, to był jakiś tam Rosjanin, czy Kazach, czy, czy i na koniu on, byli tu Niemcy, a on robił woltyżerkę na koniu, w niemieckim mundurze. I wszyscy Niemcy z okopów wylecieli i rozumiesz, i y, pokazywali, bo to było w odległości tam pięćset sześćset metrów. To było tak, tak fascynujące, że wszyscy po, po pierwsze policzyli wszystkich żołnierzy niemieckich, bo każdy tak ujawnił się, i wiedzieli po strojach gdzie, jak tak.
Ujawnili się.
I on, i w tym czasie oni po, przez dwieście metrów pustego pola z tyłu przebiegli z jęzorami na, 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 i przebiegli i znów się ukryli. I znaleźli się na zapleczu tych Niemców. I wtedy jak on, jak oni byli tam i wołali tego, tego Niemca, wybiegł Niemca, żeby on tu, y, to on zszedł z linii strzału i oni zaczęli ostrzał na, na, na te okopy, kiedy on nie był na wierzchu.
Przedpola.
Mhm. Czyli trzeba, to musi być, y, taktyka to jest takie przebiegłość, to jest taka wyższa szkoła jazdy, więc y, i tego się można nauczyć w wojskach specjalnych.
Taktyka.
Y, przy, musicie to uczyć, że nie możesz iść tak na, na czołg czy na to, tylko musisz wybrać jakieś warunki korzystne dla ciebie, żebyś ty pokonał go, a nie zginął. Później w Powstaniu Warszawskim wyszło takie przysłowie po, po tych początkowych wielkich stratach. Nie bądź głupi, nie daj się zabić. Pamiętacie takie. Więc to, to jest bardzo ważne przysłowie, które zmusiło warszawiaków do tego, że, że nie, jeżeli zginąłeś, to jesteś głupi. Jeżeli ranny zostałeś od strzału, to znaczy, że miałeś dupę za tyłek za wysoko, czołgałeś się Że nie, nie zadymiłeś, nie zrobiłeś parawanu, nie zrobiłeś y, ważnej rzeczy, która mogła uchronić cię przed ranieniem czy przed zabiciem. I to jest, y, to jest sztuka wojskowa, to jest, y, i tego się trzeba wcześniej ludzi przygotować, szkolić i to trzeba nagrywać takie filmy, gdzie to i wtedy młodzież pu-, puszcza się taką film, wchodzi w jej podświadomość i on wie, że szkoli się jako tam ten partyzant czy, i, i ma do tego podchodzić w taki przebiegły sposób, bo wojna to wygrywają, technologia wybiła, wygrywa i przebiegłość i zaskoczenie.
I pomysłowość.
No to pomysłowość to tak.
Tak, tak. No dobrze. Dziękuję bardzo. Tutaj mamy też nasz Tadeusz Kościuszko, Plac Wolności w Łodzi. Tutaj mamy rondo. A my jesteśmy w restauracji wiedeńskiej. Piękne wystrój wnętrza. Pozdrawiam, pozdrawiam z Łodzi, wasz Forest Wonder z Gdańska, Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński. Ahoj.